Dzisiaj to razem lecimy albo jedziemy. Macie tu już samolot?
Nie, mamy jedno.
Jak ja latam samolotem, to ja nic nie wiem, co jest pode mną i co jest na drodze. Natomiast wy macie przynajmniej te 14 godzin, w czasie których możecie podziwiać piękno krajobrazu, szczególnie jak jest noc. W nocy jedziecie? Ale nad ranem już się robi jasno koło godziny 6, to będziecie nic widzieć, bo nie zdążycie dojechać na czas.
I panie profesorze, bliżej się poznajemy, bo przez 14 godzin jest co rozmawiać, nie?
Ja wiem, ciemność, autobus, ja to pamiętam ze szkolnych wycieczek. To były najlepsze momenty. Ciemno, autobus, 14 godzin jazdy. Nie, słuchajcie, no jesteście w Parlamencie Europejskim, jak wam się podoba? Już trochę wiecie, bo wam pan opowiadał, pozwiedzaliście niektóre rzeczy, zobaczyliście co nieco? Tak. Widzieliście, tak? No, to jest największa instytucja unijna, nie ma wątpliwości. Ponad 750 osób tutaj pracuje jako posłowie wybrani przez obywateli Europy, zaangażowanych w tworzenie prawa europejskiego. To jest dość skomplikowana sprawa, bo można powiedzieć, że w parlamentach krajowych mamy znacznie więcej ludzi niż 3000 pracujących razem z doradcami oczywiście, pracujących bezpośrednio nad prawem, które obowiązuje na przykład w naszym kraju. Ale parlamenty narodowe tworzą dzisiaj tylko 1/3 prawa, które dało się to wdrożyć do warunków polskich. Czyli z tego wynika, że te 2/3 prawa musi zrobić ta stosunkowo niewielka grupa 750 posłów. Jak zliczyć wszystkich posłów, którzy są w parlamentach narodowych, to tych posłów jest kilkanaście tysięcy. Czyli jest kilka razy, no wiele, nawet 10 razy więcej, kilkanaście razy więcej niż posłów w Parlamencie Europejskim. My musimy stworzyć te 2/3 prawa. Ale co jest wielkim utrudnieniem? Zaraz wam powiem. W polskim parlamencie mamy partie, które
Cehaniuk, Krystyna i Michał. Reprezentujemy Dom Polski z Kaczyki, z Bukowiny Rumuńskiej i w imieniu wszystkich mieszkańców chcielibyśmy podarować taki upominek panu. To jest kopia Matki Boskiej Częstochowskiej, który się znajduje w głównym ołtarzu w Bazylice w Kaczyce. I tutaj taki płynny suwenir, palinka rumuńska, która reprezentuje Rumunię.
To dzisiaj premierny.
Tak, i sól z kopalni soli kaczyckiej, która jest związana z Wieliczką.
W Kaczyce.
Super, kochani.
Dziękujemy za zaproszenie.
Sól biorę, bo soli się nie oddaje, dostało.
I palinki też proszę brać.